Hello, tu Arpek, gramy na całego, co się dzieje? Sylwester, kot Sylwester tutaj broni się na całego, niestety Tanganika zaatakowała, również Angola z drugiej strony i we dwóch tutaj biją Sylwestra. Sylwester szybko wycofuje siły, 14 piechoty, mamy tutaj również działka artylerii, troszkę przeciwlotniczych, jedno działko przeciwpancerne. Tutaj w stolicy, gdzie ktoś flagę znowu porwał, będzie obrona, obrona Częstochowy. Sylwester nie, nie, nie podda się. Będzie tutaj ostro, ostro walczył z przeciwnikiem, chociaż siły są dość spore, tutaj nie widzimy. Gromadzona jest taka większa paczka. Sylwester też gromadzi obronę. Nie wiadomo, czy zdąży, czy nie wejdzie tutaj na to, na te jednostki. Zobaczymy po połączeniu tutaj, ile to zostało, 12 minut. Czy to ruszy, czy to będzie stało. Oby stało, ponieważ te siły muszą, ale muszą zdążyć wrócić. Ostro się tutaj dzieje, naprawdę. Też taka większa paczka. Angola atakuje większymi siłami, przebija się prosto w głąb tutaj Sylwestra, ale Sylwester mówi nie, nie, nie poddam się, będę walczył tutaj na całego z wrogiem. Co się dzieje? Tutaj ptaszek Tweety, czyli nasz Kaustrat, zbiera siły, będzie kontrofensywa, kontratak tutaj nastąpi z północy. Te siły są teraz gromadzone, przesuwane, można zobaczyć, że to idzie do przodu. Tutaj również stolica musi być podbita, wystarczy tylko tą jednostkę tutaj przezwyciężyć i już można w Buni tworzyć jakąś ofensywę. Te siły tutaj się gromadzą, idziemy na pomoc. Idę również ja, moje siły są w drodze. Jest reorganizacja tutaj ogromna moich jednostek, ale ptaszek Tweety powiedział tak, tak, pomogę, pomogę tutaj Sylwestrowi, więc ruszył na pomoc, zebrał wszystkie siły, no i czas tutaj nas nagli, ponieważ nie wiemy, co przeciwnik zrobi, a jednak te jednostki wycofują się, nie wiadomo, co tutaj dalej będzie się działo. Najważniejsze, że cały czas coś się dzieje, najważniejsze, że te jednostki tutaj wracają, one się tłukły, tłukł się Sylwester, tak tłukł się Sylwester po buzi razem z Madagaskarem, wygrywał tutaj dość mocno, odepnął ten Madagaskar z powrotem tam, gdzie jego miejsce, czyli na wyspę. No ale z drugiej strony weszła tutaj Tanganika oraz Angola. Niestety, moim zdaniem ta pozycja wybrana przez kota Sylwestra jest po prostu, no, nie za bardzo. Musiałby być bliżej tutaj nas, to byłoby lepiej. A tak to jest tak osamotniony. No i atakuje go tutaj dwóch graczy. No i jeszcze ta potyczka z tą z tym Madagaskarem. Walki, walki na całego, co się dzieje. Potracił tutaj Sylwester fabryki, potracił tutaj prowincje ważne. Przeciwnik ma lotniska, latają jego myśliwce, ponieważ wie, że Sylwester miał troszkę bombowców taktycznych. Te bombowce taktyczne też zostały niestety, ale stracone. No dzieje się tutaj sporo. Wszyscy czekamy, aż ruszy ptaszek Tweety. Tutaj Sudan Północny, czyli nasz koalicjant Karustet. Karustet ostro walczy. Tutaj nie poddaje się, zniszczył ten Sudan Południowy. Czas tutaj nagli. No a u mnie co? No ja tych boty szybko podbite. Tutaj udało mi się jednak zdążyć przed przeciwnikiem, podbić tą prowincję. Robimy tutaj jednostkę przeciwpancerną. Zrobiliśmy koszary, mamy na trzecim poziomie kompleks przemysłowy. Na razie niczego nie budujemy. Braki są spore w surowcach, dlatego też nie teraz. No i oddzieliliśmy jeszcze artylerię. Przeciwnik prawdopodobnie tutaj nie widzę nigdzie lotnisk, więc w teorii taka obrona może być, zrobi się tylko ta jednostka przeciwpancerna, co zrobimy zaraz piechotę, tylko zabierzemy tych surowców więcej. No i tutaj też nasze jednostki gromadzą się tym czołgiem już. Tutaj będzie wjazd na chatę, wjazd na chatę, Tanganiki, ten czołg na szybkim, znaczy w sumie nie na szybkim, no ale on jest szybka jednostka, będzie próbowała tutaj wjechać mocniej, poprzejmować te prowincje. To jest taka wejście z boku, wejście tutaj smoka. No i co się dzieje? No tu mnie atakuje bocik, jest, niedługo będzie tutaj w zasięgu mojego skrzydła bombowców taktycznych. Mamy tylko 4 jednostki, jakiś bóg jest, <laughs> nie wiem co się stało, ale to nieważne, ważne, że widzimy sobie przynajmniej cienie, dwa cienie. O, jest już teraz cała jednostka bombowców taktycznych. Tak, mamy 4 jednostki, ale uwaga, robimy kolejne tutaj dwa bombowce, dwa myśliwce, no i troszkę innych sił. Coś się zrobiło, nie wiem co, trzeba kliknąć. Aha, budowa bazy lotniczej w tym miejscu, super. Tu budujemy kolejną. Musimy troszkę przeczekać, żeby móc tutaj gdzieś głębiej atakować. No i niestety, ale przed czas wojny, więc budowy lotnisk, żeby to ostra osłona jakaś tutaj była. Chociaż przeciwnik ma dużo tych myśliwców i to tak nie wszystko do końca. Tu widzimy tylko jeden samolot, ale było chyba ze 4 czy 6 tych myśliwców, czyli znacznie więcej niż ja, <laughs> bo ja mam tylko jeden, który jeszcze tutaj osłania terytorium. Zobaczcie, jak podświetlam. Podświetliłem dwoma okrętami podwodnymi, tak żeby tutaj zobaczyć, czy ta Grecja nie będzie chciała na przykład mi wjechać w plecy na chatę tutaj od tej strony. Jeszcze jakiś zagubiony niszczyciel. Moja jednostka tutaj myśliwska jest tylko w liczbie jeden, to jest troszkę za mało, ale wydaje mi się, że czas już ją wrócić tam, gdzie by się najbardziej przydała, czyli Niech będzie troszkę dalej, żeby to, bo to też troszkę, ale nawet nie, godzina 26 minut to szybko przybędzie. Niech tutaj o tej prowincji na razie, później postaramy się troszkę bliżej tego bombowca taktycznego. Mamy mało, mało, mało tych samolotów, ale to nie szkodzi. Ważne, że tutaj są też inne siły. Dodatkowo jeszcze nasz ptaszek Tweety, który pomoże Sylwestrowi w tych trudnych chwilach. Na razie te walki tutaj są cały czas, na razie takie bardziej manewry, ale gdzieniegdzie są jakieś potyczki. Co Igi? Co Igi robi? No Igi ma liczbę podobną do mojej, jeśli chodzi o bombowce taktyczne. Tutaj jeszcze, to nie są <laughs> samoloty, to jakiś błąd. Tutaj również jest artyleria, troszkę piechoty, no i rozwala sobie tą Persję na spokojnie. Nie ma tych sił naprawdę tutaj za dużo, bym powiedział nawet, że malutko, no ale Igi dość mocno przyinwestował tutaj w eko, miał ku temu możliwości, wszędzie jest eko robione, możliwości były, więc spokojnie Igi jak wystartuje, to niczym te rakiety, to jest wszystko spokojnie. No i tutaj Wixa. Co robi Wixa? Wixa tutaj muci Tybet, tybetańscy mnisi dostają ostro. Tutaj widzimy jakąś pojedynczą jednostkę. To już jest Pakistan, pułk milicji, tak to panowie z widłami zgromadzili się po to, żeby podbić tutaj te góry. Tę jednostkę można anulować. Wixa tego jeszcze nie zrobił. No i mamy patrole, mamy bombowce taktyczne, które też tutaj troszkę obrywają, ponieważ przeciwnik się dość mocno tutaj broni. Kolejne jednostki też tutaj Pakistan, czyli Wixa patroluje, no i niszczy w taki sposób tutaj wojska wroga. Oprócz tego widzimy jeszcze 4 czołgi na pełnym. Te czołgi tutaj przejmują ten Tybet bardzo, bardzo ładnie. Tutaj kolejny wjazd na chatę przez pojazdy, brygadę pojazdów opancerzonych. Oprócz tego zobaczcie, jak Wixa ładnie prowadzi linię. Mamy tutaj sprzęt ciężki, czyli artylerię, mamy czołgi, mamy jednostki jakieś zwykłe piechotę, coś z jednostki przeciwpancernej, przeciwlotnicza tam jedna. To wszystko, ponieważ nie wiadomo, co Indie Południowe tutaj zrobią. Indie Południowe tutaj możemy sprawdzić, czy z kimś prowadzą wojnę. Tak, z brytyjską Orisą, czyli tutaj to jest nieaktywny, podbija to i nie wiadomo, co później zrobi, czy nie ruszy na naszego Wixę, ale Wixa mówi nie, nie, ja się nie poddam, ja będę walczył. Wixa gromadzi na siły, tutaj na granicy ogromne siły, szykując się do ewentualnej potyczki, no i w międzyczasie atakując tutaj i przejmując Tybet. Dzięki temu, że przejmuje gracza, te surowce tutaj mu rosną, naprawdę ta pozycja tutaj Pakistanu, ten wybór tego Pakistanu po prostu strzał w dziesiątkę, naprawdę tutaj rozwinięty. Ważne fabryczki są, ponieważ są tutaj materiały, a towary zwykłe, podwójne towary w tych pierwszych prowincjach, no i standardowo jeszcze jest metal. Oprócz tego mamy dwie ropy do zagospodarowania i trzy prowincje z żywnością, więc nie jest taki zły ten Pakistan. Całkiem, całkiem możliwy do grania i co najważniejsze w pozycji, to też liczy czasami pozycja, w którym miejscu znajduje się dane tutaj państwo. No i tutaj akurat z jednej strony się nie musi martwić, bo jest bot. To też był bot zaraz na początku, no i jest w stanie tutaj ładnie tego przeciwnika też zaraz zaatakował. Tutaj były Indie Północne, więc poprzejmował te surowce. No i Wixa tutaj, no cudownie po prostu, naprawdę świetnie, świetnie w tej serii Wixa gra. Igi też, Igi to taki spokojny na razie. Na razie Igi nie szaleje, Igi w spokoju sobie podbija tutaj to, co jest nieaktywne. Miał to jedną potyczkę z Syrią, Syria uciekła, zostaje zniszczone przez okręty podwodne Igasa, te jednostki, które tutaj na tej wyspie później chciały transportować. Tutaj kolejny okręt Igasa, to wszystko, żeby tutaj zobaczyć, czy gdzieś jakiś desant nie będzie, więc Igi mi tutaj osłania okrętami podwodnymi, moje też są dwa okręty podwodne. W taki sposób tutaj razem się organizujemy. Oprócz tego, uwaga, standardowo wiadomo, musi być połączenie lotnicze, więc budujemy tutaj dwa lotniska. Możliwe, że gdzieś jeszcze postawię jedno, ale to na razie nie mamy surowców, ważniejsze są inne rzeczy, ale po ulepszeniu tutaj na kolejny poziom, trzeci myśliwców, to one będą miały tutaj dostęp wszędzie. Bo na razie tylko tak obliczyłem, że to będzie małym kosztem dla bombowców taktycznych. Gdyby był jakiś desant, no to wtedy musimy mieć szybko bombowce taktyczne. Wtedy Igi może tutaj dosłać do nas bombowce taktyczne, dodatkowo tutaj to przejście też chłopaki zrobią, więc wtedy ewentualnie jakiś desant czy coś, no to szybko by dosłali te bombowce taktyczne. No a my musimy szybko pruć tutaj na południe, ponieważ są walki, walki, ciężkie walki z przeciwnikiem. Uch, aż się normalnie zmęczyłem. Co tu się dalej dzieje? Musimy cały czas zaglądać, pomagać. No dobra, to na razie mamy troszkę spokoju. To możemy sobie zobaczyć mapę, czyli standardową. I tu szukamy relacji. O, zawsze mi tutaj jedna osoba mówi, żeby puścić relacje, żeby to ładniej było widać. No to takie relacje sobie możemy puścić. Ameryka Południowa to tutaj Argentyna Południowa i te Amazonie to tak bardziej takie rozwinięte. No ale ogólnie oni nie są tutaj. No jest Unia Narodów, to jest Argentyna Południowa, ale chyba Amazonie nie bardzo, no. Czyli nie wiadomo, jaki tutaj będzie jeszcze plan, jeśli chodzi o Amerykę Południową. Na północy wygrywa. Co ciekawe, ta jedna osoba Brytyjską Kolumbią jest bez klanu, jest to Marcin 2006. No i powiem, w szoku jestem, naprawdę, no muci tutaj ostro.
Bez klanu, taka cicha woda, poprzejmował i pruje coraz głębiej na Saskę, tutaj atakuje sprytnie. Tutaj widzimy podbite, tak, podbita fabryka przez brytyjską Kolumbię. No i sam bez klanu, bez niczego po prostu podbija jednych i drugich, co jest naprawdę, naprawdę tutaj wyjątkowe. I jeszcze mamy Teksas taki mocniejszy, to jest koalicja But twojej babci. No i z tej prawej strony cały czas druga koalicja, czyli SS Organization, które idzie z kolejnej strony. I dobra, co tutaj się dalej dzieje? No w tej Azji, tak oglądając, to cały czas jakoś to powoli teraz, coś to spowolniło. Ja w tej Azji za dużo nie widzę nikogo zbyt takiego mocnego. No może jedynie ta Korea i ewentualnie, no nie, no tylko Korea, która podbiła Japonię. Ale to tak widzę ładnie w miarę ogarnięte to jest, więc może Korea. Koreą gra jakiś mój widz, Rafi. Pozdrawiamy Rafiego, chłopak początkujący, ale widzę, że tutaj czas ma, troszkę tutaj tak ogarnął. Niech walczy, niech walczy tutaj jak najbardziej, no ale mimo wszystko suma sumów to taka ta Azja nie do końca, żeby jakoś tak taki większy był problem. No na pewno jest mocne, to jest na pewno tutaj mocna jest ta Europa, na pewno jest Polska. Mamy tutaj Włocha, który taka cicha woda, nie wiadomo kogo uderzy i co zrobi. Z kim ma Włoch w wojnie? To jest też osoba taka na 66 poziomie, więc to nie jest osoba nowa, ma sporo też wygranych. Na razie nie ma z nikim wojny, więc się szykuje gdzieś do jakiejś potyczki. Dlatego tu trzeba wszystko dokładnie przeglądać, bo nie wiemy. No i Hiszpania. Hiszpania tutaj kontratakuje, atakuje znowu Francję. Musi uważać od strony włoskiej, czy Włoch by go nie zaatakował. No i Niemiec tutaj tłucze się, o Hamburg podbity, tłucze się z Anglią. No jeszcze ładnie wygląda. No i Skandynawia na razie też cisza, nie widzimy jakoś większej rzeczy. Może tutaj, o, Szwecja wyszła na wyspę. Mamy na Islandię dokładnie. Reykjavik jest podbity, więc nie wiadomo, co oni tutaj Skandynawowie myślą. Niczym Wikingi przesunęli się bardziej w lewo, czy też tutaj zostanie coś więcej podbitego. Nie wiemy, zobaczymy za jakiś czas. To tyle, jeśli chodzi o mapę. Ja teraz sobie to wyłączę, żeby się tylko nie pomylić. Relacje sobie wyłączymy. To sobie zminimalizujemy, żeby tego nie było. No i wracamy do naszej starej kamery. I co tutaj mamy? No szpiegowstwa na razie nie mamy, bo jest za mało surowców. Za 7 minut będzie aktualizacja tutaj wszystkiego. To może zostawimy te 7 minut, jeszcze nagram i później to wyłączę, tak by to było. Badania, no teraz myśliwce znów inwestuję. Pancerne to by się też przydało zrobić, ale brakuje nam tutaj troszkę surowców.
Artyleria jest gotowa, piechota jest gotowa. Rakiety brakują, oczywiście, że nie ma tego zrobionego, ale rakiety na razie nie są potrzebne. To przyjdzie jeszcze pora. No i tych okrętów też już na razie nie będę robił. To co ważniejsze, mamy krążownik, niszczyciela na pierwszym poziomie i okręty na maks, więc to na razie nie ruszamy. Co najwyżej mogę ruszyć lekkie czołgi, żeby ulepszyć tak w najbliższej przyszłości, tylko tyle, co by tak jakoś jeszcze pomyślał. Czy to oberwa już? Powinno tutaj oberwać. To później sprawdzimy te 100%, czy coś tutaj dostało. No bo już jest na patrolu i widzimy, że jest w zasięgu. Co się dzieje tutaj na dole? No ptaszek Tweety, ładnie, no jest podbita prowincja. Oj, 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 brak. To nie jest stolica jednak. To jest tylko 5 punktów. Tutaj była stolica. Tu była stolica i tutaj było na drugim poziomie ta fabryka. To jest 20 punktów, teraz zauważyłem. I się przesuwa tutaj do przodu. I w sumie będzie to zasięg na tą piechotę. No i mógłby atakować wieczorem jak najbardziej. No ale on chyba tutaj Karucy będzie czekał na mnie. To mi się przynajmniej wydaje. Tu nasza też artka za 4 minutki do mnie. A biedny, biedny Sylwester sam jest tutaj. Dobrze, że to stoi. To jest plus, dlatego że te siły zdążą wrócić i nie będzie tak źle. Więc to jest jeszcze taka nadzieja, że tutaj coś jeszcze wyniknie. Jakaś ta dzielna obrona tej Częstochowy do czasu, aż my wejdziemy. No tutaj potrzeba trochę tego wszystkiego, bo nie wiemy, co przeciwnik, jakie siły posiada i jaką prędkością będziemy się przesuwać tutaj w dół. No szybko trzeba odbić tereny. Sylwester musi się utrzymać, to później po odbiciu tych terenów to wszystko przejdzie z powrotem do Sylwestra. No, tak to wygląda. Też są jakieś jednostki. No, dzieje się, naprawdę dzieje się sporo. Ej, dobra, no i co my teraz mamy? Bombardowanie za 4 sekundy. Możemy zobaczyć, czy oberwie tutaj ta jednostka przeciwpancerna. Powinna mojej w teorii oberwać. Ale chyba nie oberwała. No nie wiem dlaczego. Nie rozumiem tego. Jest w zasięgu na pewno. Chyba musi bliżej trochę podjechać. Czyli prawdopodobnie w drugim tutaj uderzeniu weźmie się i to uderzy. Musi bliżej być. Chyba to kółeczko tutaj, te uderzenia, wydaje mi się, że coś jest nie tak. Bo już to nie pierwszy raz takie coś widziałem, że jak jest w zasięgu, to tak jakby to było to kółko troszkę ukrócone. Ten cały tutaj promień no nie jest taki, jaki powinien być, tylko on jest tak jakby ukrócony, więc powinno tutaj, musi mocniej wjechać. Mi się tak przynajmniej wydaje, żeby to uderzyło. To jest też takie zmienione. No i tu mamy jeszcze uderzenie mojej artki za 2 minutki, to też przed tym końcem tego dnia.
43 sekundy. Ja bym mógł tym uderzyć jeszcze szybciej, no ale i tak mi te jednostki jadą. I tak mi jadą, więc to wszystko musi potrwać. To musi tutaj dojechać. Jeszcze chcę tutaj Fort Lamy podbić. Dobra, idziemy do gazety. Co w gazecie słychać, panowie i panie? No w gazecie Igi prowadzi. No Igi sobie tam gra na spokojnie, na luzie. Wixa na piątym miejscu, to mamy jeszcze Polskę i Włochy. Później jest właśnie Rafi. No a i gdzie ja jestem? No ja nawet nie wiem, gdzie jestem. 14. miejsce dopiero. No to słabo, naprawdę słabo. No ale to z prostej przyczyny. Zaatakowałem tylko jednego gracza, ten Egipt, a tak tutaj same boty podbijam. I dlatego tak to wygląda z punktami. Gdybym gracza podbił jakiegoś, na przykład Nigerię nieaktywną, czy tutaj, znaczy Nigerię, Algerię nieaktywną, bo Nigeria się stała aktywna, chociaż tutaj chłopak walczy dzielnie, no też bym go mógł zaatakować, ale nie, ja tutaj wybrałem inną ścieżkę pomocy. Pomoc tutaj Sylwestrowi, no bo to nie wygląda za wesoło, to jest wszystko gołe. W teorii on by był w stanie stracić taką połać. A przeciwnik też gra dobrze, bo wysyła pojedyncze jednostki, więc tutaj może być różnie. Mi się wydaje, że to tutaj tą Taganika gra osoba na drugim koncie. Chyba żebym tutaj tak się nauczył, bo naprawdę no w szoku jestem, no bardzo dobrze gra. Tutaj nic nie mam do zarzutów jakichś do niego. Co tu mamy? Minutka. Minutka do uderzenia prosto w tą jednostkę. To mamy jeszcze gazetę. Tutaj najbogatsze kraje, no to wiadomo, że ja tam nie będę, skoro ja tutaj bardzo biedny jestem. No nie ma tutaj za dużo jakichś wyników. O, tu widzimy potyczkę Niemiec. Niemcy coś tracą. Chyba, nie wiem, czy Niemiec nie tracą gdzieś jednostek na... Nie próbowały się na przykład wziąć i desantować. To wtedy jak Anglia miała okręty podwodne, to mógł gdzieś coś wejść, nie? Dlatego też takie straty są. No i tutaj też zobaczcie, jak Korea ładnie klepie sobie przeciwnika. No ta Tanganika to też walczy z tą Sylwestrem. No Sylwester na razie ucieka, mobilizuje te siły. Musi wrócić od tej potyczki z tym Madagaskarem. No a Igas to w całej klasie. Co tutaj więcej można dodać? To jest cały Igas. 26 tysięcy to jest po prostu szok. To jest Igi. W skrócie. Co dalej? Co dalej się dzieje? Co tutaj dalej mamy ciekawego w gazecie? No ale tak szczerze powiedziawszy, Igi to tam było do podbicia, a później resztę tutaj sił to podbił, zniszczył tymi okrętami podwodnymi. Po prostu rozwalił ten desant, który tutaj był. Dlatego mu tak te statystyki podskoczyły. Możliwe, że to samo się stało tutaj z Niemcem, bo była jakaś wojna i też kto wie, czy tutaj nie zostało to po prostu zatopione, więc Niemiec ostro wpadł.
<laughs> Po prostu wykiwał go tutaj osoba grająca Anglią, Wielką Brytanią, Pogri, no całkiem, całkiem. 36 poziom, ale widzę, że tutaj atakuje te Niemcy. No i tutaj na razie ich zostawimy w spokoju, niech się biją. My mamy inne problemy. I zobaczcie, co się stało. Podbite tutaj, zniszczona raczej ta prowincja zniszczona. Ta jednostka, co była dokładnie, no i dzisiaj nie wiem, czy tu czasami się jeszcze coś pojawia, nie wiem dlaczego, mimo że już nie powinno być, to ostatnio mi się pojawiło. To na razie sobie podjedziemy bliżej czołgiem, na razie tak te jednostki damy, później to jak coś, to zmobilizujemy i będzie inaczej. Zobaczcie, niedługo będzie tutaj aktualizacja tego dnia, no i będziemy kończyć. Tak to wjedziemy, ale zobaczymy, jak to wyniknie. Tu mamy, tutaj mamy piechotę, tu mamy piechotę. No i dobra. W teorii bym nawet mógł, jeśli tu nic nie będzie, to bym tutaj szybciej wjechać. Tu, tu, tu i jeszcze raz tu. Ale nie wiemy, co to jest znowu, nie? No ale tym czołgiem można by spróbować. Pomyślę jeszcze, naprawdę pomyślę, bo nie widzimy, co tutaj jest. Aktualizacja się pewnie będzie robiła teraz. O, zrobiła się już, zobaczcie, tu już jest nowy dzień. I co teraz można zobaczyć? No w teorii ja przeważnie robię tak, że sobie odświeżam całą stronę. Ale tego nie zrobimy. Dodają się też nowe rzeczy do marketu, ale tutaj te ceny to tak, no, z taką kasą to co ja mogę kupić? Chyba co najwyżej to mi wystarczy na waciki. Na nic więcej. Gazeta powinna działać. Najbogatsze kraje, czyli nie. Czyli co trzeba zrobić? Trzeba to odświeżyć. No ja tego nie będę odświeżał. Chyba że tu by szło klepnąć. O, udało się. <laughs> Jednak się udało. Potęgi ekonomiczne. To mnie ciekawi. Na pierwszym miejscu jest Arabia Saudyjska, czyli kto? Igi. A na drugim byłem ja. O, zobaczcie, wypadła Papua, wypadła Mongolia. Tutaj ten Cox Husarz wypadł, został podbity. Ontario, no wypadło troszkę tych państw. Meksyk Północny już nie gra. Ale nas najbardziej ciekawi potęgi ekonomiczne. Na pierwszym miejscu jest Igi. Tak jak mówiłem, bardzo mocno zainwestował. No i co to się robicie, świnki, że mi uciekacie? Jeszcze raz, <clears throat> teraz tu. Na pierwszym miejscu jest Igi, na drugim ja, jeśli chodzi o ekonomię. Później jest Australia, później jest Etiopia, Pakistan, czyli Wixa. Wixa ma mniejsze eko, bo ma więcej jednostek. Później mamy kolejnych tam graczy, mamy Włochy też wysoko. Więc to jest tak, no myśmy troszkę w to eko zainwestowali.
Ale żeby tych sił nie zabrakło, bo to jest zawsze to jest tak. Albo jest więcej jednostek, albo mocniej eko. No, Igas bardzo mocno w eko pojechał, ale sił ma mniej niż ja. Ja mam więcej jednostek od Igasa, no ale też słabsze te eko. Miałbym te eko też i mocne, gdybym zaatakował prędzej Egipt i dodatkowo tą Nigerię później, Algierię, co ja mówię. Ale niestety sytuacja tutaj wynikła z tego taka, że no Sylwester potrzebuje pomocy, no musimy zostawić wszystko gdzieś. Troszkę tych sił zostawimy na obronę i trzeba wycofać się, żeby tutaj połknąć coś, klepnąć coś, ugryźć, am, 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 przeciwnika mocno. Dobra, co się zrobiła? Zrobiła nam się artka. Najlepiej była jednostka pancerna, czołg lekki, a jeszcze bardziej by mi się przydało tutaj badania tych pancernych jednostek 2300. No to nam brakuje jeszcze. Jutro dopiero co najwyżej. No i jestem tak troszkę, nieładnie mówiąc, opóźniony. Doślemy ją tu. No bo nie wiem, czy ten Sudan francuski by mnie nie zaatakował, więc tutaj no nie mogę tak wszystkiego wysłać. Troszkę tylko zostawimy. Zrobi nam się ta jednostka, zrobimy wtedy piechotę. No ta piechota byłaby w sumie ważniejsza w tym miejscu niż budowa tutaj. No i teraz znów eko się robi. Teraz wam pokażę. Znów się eko robi, bo te fabryki się robią. Oprócz tutaj, ale też tych jednostek też nie wszystko. No i to jest takie, raz mogę przyspieszyć, raz później muszę zwolnić. No teraz muszę znowu zwolnić, bo brakuje mi tutaj tych surowców. Mamy za mało. Za mało. Musimy więcej podbijać, więcej podbić. To jest taki plan. Ja tutaj ptaszek Tweety i Kazrustet, co tutaj robisz? Nic na razie, przesuwasz się do przodu. Dobrze, niech będzie godzina 21:30, ale tak szczerze powiedziawszy, chłopak by mógł ruszyć już prędzej. Tu ma wszystko po łacie, mógłby ruszyć na tą Tanganikę, na pewno byłoby lepiej. Tym bardziej, że tutaj Tanganika jest na dole tymi siłami większymi. No, zapowiada się ostra, ostra jazda. Dobra. To chyba tyle, nie? Na dzisiaj. Ach, do następnego odcinka mojego. I to jak zwykle nie obrywa. Musimy poczekać. Chyba że musi być w zasięgu. Może być też tak, że na przykład w zasięgu bliżej. Nie wiem, no coś tutaj pozmieniali, o tak powiem. Jest troszkę pozmienianego z tymi samolotami. Też się teraz znowu opłaca mniejsze grupy. Więc to wróciło po staremu, że tak powiem. Dobra. To tyle, bo już mnie gardło boli od tego klepania. Więc kończymy ten odcinek. A w następnym to na pewno już będzie tutaj potyczka. Ja już gdzieś tutaj mogę być, jak zacznę nagrywać. Chyba że jakaś większa armia jakaś tutaj może Sylwester czy coś, ale to jak to będzie późnym wieczorem, to już tego nie nagram. Jak mi się uda to trafić jutro jeszcze w miarę o rozsądnej godzinie, to wtedy to nagram. A jak nie, to będziemy widzieć tutaj część moich wojsk i oczywiście Sylwester będziemy tu na południe, żeby jak najszybciej pomóc Sylwestrowi. No to dobra, to do następnego odcinka mojego. Już na serio, hej.